Witamy Państwa w kolejny piątek. Robert Dzięba i Piotr Rybczyński. Generalnie tydzień powinien się właśnie kończyć, taki tydzień pracy, tydzień przekazywania przez nas intensywnych informacji. W tym tygodniu będzie inaczej, ponieważ oto w sobotę, jutro, po wznowieniu objazdu kraju przez prezesa PiS Jarosława Kaczyńskiego, prezes ma odwiedzić Kołobrzeg. Spotkanie ma być zamknięte, dostępne tylko dla wiernych fanów, lokalnych działaczy, zwolenników partii, tych, którzy posiadają specjalne zaproszenie. Nie wiadomo też, czy prezes przyjedzie z własną publicznością, ponieważ na tych spotkaniach, które są transmitowane przez publiczne media, zwykle pojawiają się statyści. Niezależni dziennikarze oczywiście nie będą mieli na nie wstępu. Sprawdziłem oficjalny profil Prawa i Sprawiedliwości. Nie jest na tym profilu to spotkanie zaznaczone. Natomiast pojawiła się już na Facebooku kontrmanifestacja pod nazwą Powitajmy Kaczora. Możemy na niej przeczytać m.in. podziękujmy za destrukcję państwa i podzielenie Polaków, za butę, chamstwo i nabijanie kasą kont pisowskich dygnitarzy. To spotkanie ma się odbyć w związku z tymi informacjami, które do nas docierają, o 18 w Marine Hotelu 1 października, czyli w sobotę. Robercie, taki komentarz od ciebie.
No cóż, no to cieszy, że prezes wreszcie zauważył, że jest Kołobrzeg, bo przy różnych okazjach, kiedy odbywały się imprezy Prawa i Sprawiedliwości, to jednak Jarosława Kaczyńskiego w Kołobrzegu nie było. No to w jakiś sposób predestynuje nasze miasto, nie wiem do czego. To jest jak gdyby po pierwsze. Po drugie, no, prezes objeżdża Polskę, mobilizuje wyborców. Zbliżają się wybory parlamentarne, będą za rok, a sytuacja w Polsce jest bardzo trudna, bardzo trudna. Nie budzi wątpliwości, że ona się PiS-owi wymknęła spod kontroli, tak? Widać, że nasze państwo nie panuje kompletnie nad tym, co się dzieje gospodarczo. Nie może panować, także ze względu na to, że w rządzie po prostu są nieudolni ludzie. I to są tego konsekwencje. Ludzie, którzy tam nigdy się nie powinni znajdować. No a po pierwsze, a po drugie, no my nie reagujemy w żaden sposób na to, co się dzieje z gospodarką. Nie możemy też reagować, bo jesteśmy bardzo mało wiarygodni gospodarczo, więc wystarczy, że cokolwiek gdzieś tam kichnie, złotówka słabnie i wszyscy dostajemy po kieszeni. Pomysły gospodarcze to są w większości kłamstwa, którymi nas się karmi, że węgla jest pod dostatkiem, węgiel już jedzie, niczego nie ma, ludzie nie mogą tego kupić, ludzie się boją, rosną ceny na potęgę wszystkiego. W tej chwili nieopanowane ceny prądu będą powodowały falę zwolnień i bankructw, tak więc a to będzie to najgorsze i najsmutniejsze jest to, że Polska nie została tak spustoszona przez COVID, jak przez nieudolną politykę Prawa i Sprawiedliwości, które notabene, proszę zauważyć, nie ma już nawet z czego dopłacić w ramach jakiejkolwiek tarczy kryzysowej.
Nie ma pieniędzy na podwyżkę 500+, które się zdewaluowało, czyli cała ta polityka, w ramach której obiecywano, że będzie nawet więcej dzieci. A rząd dzisiaj mówi, że nie ma więcej dzieci. Ale jak to? No przecież jest 500+, jest taki dobrobyt, wszystkim żyje się wspaniale i co? Nawet Polacy rozmnażać się nie chcą? No doszliśmy po prostu do, myślę, jeszcze nie granicy, ale no już stykamy się z dnem całego tego sztucznego wymyślenia Polski, która nigdy nie istniała, którą kupiono za śmieszne jakieś tam pieniądze i ludzie dali się na to nabrać. Tylko biorąc pod uwagę to, jak się rozhuśtała polska gospodarka, mówię to jako ekonomista, no to nie wróży nam nic dobrego. I przyjeżdża Jarosław Kaczyński do Kołobrzegu i będzie mówił, jak to jest wspaniale, będzie nam mówił pewnie o Korpusie Ochrony Wyborów, powie o tym, bo przecież wiadomo, że w Polsce wybory każdy chce fałszować na potęgę. Jak PiS wybory wygrywa, to one nie są sfałszowane, ale jak przegrywa, to są fałszowane i trzeba z tym walczyć, bo wynika, że teraz PiS przegrał kilka przedterminowych wyborów, one pewnie były fałszowane. Dla mnie Jarosław Kaczyński jest człowiekiem kompletnie niewiarygodnym i jeżeli coś mówi, to warto się temu przyglądać, bo bardzo często są to po prostu jakieś tam głupoty. Teraz został jeszcze ukarany przez Komisję Etyki Poselskiej za wypowiedzi, no, które po prostu były hańbiące, tak? Jeżeli ktoś poniża innych ludzi ze względu na płeć, orientację seksualną czy wyznanie chociażby, no to są rzeczy niedopuszczalne w państwie prawa. No i teraz przyjedzie Jarosław Kaczyński w Kołobrzegu do pięciogwiazdkowego hotelu. Wielokrotnie działacze Prawa i Sprawiedliwości krytykowali spotkania, czy starosty, czy pani prezydent noworoczne, że one się odbywają, że to taki spęd do pięciogwiazdkowych hoteli, czyli mamy dokładnie spęd do pięciogwiazdkowych hoteli. No i mamy nadzieję, że kołobrzeżanie godnie pana prezesa przywitają chlebem i solą.
Taka przykra konstatacja, tak się wsłuchałem w to, co mówisz. Poza tym, że niestety nie mogę tutaj w żaden sposób zaprzeczyć, to zupełnie inny przekaz płynie z mediów rządowych, bo tylko po to są te spotkania organizowane, czy też pokazanie potem, jak to we Francji jest na przykład źle, fatalnie w Niemczech, we Francji ceny bagietek rosną i to jest jedna z głównych informacji TVP Info. Dodałbym tylko to, że my w tej trudnej sytuacji jeszcze się ze wszystkimi skłócamy. Nie mamy środków z KPO, które w jakiś sposób mogłyby nam wspomóc gospodarkę, a to nie jest takie sztuczne dosypywanie pieniędzy, które będzie nakręcało inflację. Po drugie, jesteśmy skłóceni praktycznie już ze wszystkimi. Jedyny sąsiad, z którym się jeszcze nie pokłóciliśmy, to Morze Bałtyckie, ale za Morzem Bałtyckim jest Szwecja przecież, a w 1655 Gustaw X napadł Polskę i też ją splądrował i spustoszył. Też zaraz się z nimi o to pokłócimy. Żądamy od Niemiec reparacji, od Czechów też żądamy gruntów. To nie jest czas i miejsce na tego typu działania. Powiedziałeś, że godnie pewnie pan prezes zostanie powitany. Myślisz, że zabraknie kwiatów na straganach? W tym kontekście raczej myślałeś. Nie chodziło ci o to, że zabraknie jajek na rynku.
po dzisiejszym dniu.
Nie, nie, absolutnie. No ja wychodzę z założenia, że przyjeżdża parlamentarzysta, trzeba posłuchać tego, co ma do powiedzenia, a potem to skomentować. Tak jest moje zdanie.
No ale dobrze, przyjechał też parlamentarzysta, szef klubu Włodzimierz Czarzasty, można go lubić albo nie, ale chodził sobie w okolicy Reduty Morast, można było go zobaczyć, nawet zadać pytanie, takie, które mu by nie odpowiadało, on by na nie odpowiedział, tak? A tutaj nagle pojawi się kolumna limuzyn w skromności właśnie w pięciogwiazdkowym hotelu, gdzie zgodnie z tym, co mówi polityka Prawa i Sprawiedliwości, to spotkanie powinno się odbyć na jakiejś wielkiej, na jakiejś wiejskiej świetlicy, gdzie trybun ludowy powinien przemawiać do zgromadzonych, każdy mógł mieć możliwość posłuchania i porozmawiania na ten temat. Zostawiamy pana prezesa w spokoju na razie.
Tak, podsumujemy jego wizytę. Godnie.
Dobrze, z informacji bieżących to chyba musimy podsumować 54. sesję Rady Miasta, która się odbyła ostatnią środę. Co ciekawe, trwa ona niewiele ponad 2 godziny tak naprawdę, a więc to jest taki bardzo dobry wynik, zbliżony mniej więcej do sesji Rady Powiatu. Radni nie zdążyli się specjalnie kłócić, były jakieś tam drobne animozje, natomiast no, sesja przebiegła sprawnie. Na dwie sprawy chyba będziemy starali się zwrócić Państwa uwagę, ponieważ uchwalono strategię rozwoju miasta Kołobrzeg do 2030 roku. To dokument o bardzo dużym charakterze, o bardzo dużym zakresie ogólności, taki wprowadzający niejako pewne obszary, trzy takie strategiczne, widzi tutaj magistrat, port w Kołobrzegu, dzielnicę uzdrowiskową i Podczele ze szczególnym uwzględnieniem terenu lotniska, a więc zaskoczenia nie ma. Jednak wydaje się, ze względów formalnych taki dokument powinien zostać przyjęty. Nijak się jednak on ma tak naprawdę do rzeczywistości, ponieważ no, jest to trochę oderwane. Co my robimy tak naprawdę w dzielnicy uzdrowiskowej poza zabudową jej? Co my robimy w Podczelu, gdzie tylko drapiemy się po główce od 30 lat, co by z tym lotniskiem tutaj zrobić? Co robimy w porcie, poza tym, że cały czas są zakusy, żeby go zabudować? Nic się w tych obszarach nie dzieje, tak? A powinno się już coś dziać od dłuższego czasu. Druga sprawa, ja nie do końca wierzę tak naprawdę w jakąkolwiek strategię, która będzie kubaturowo przekraczała obszar jednej kadencji. Kołobrzeg niestety, jak duża część samorządów, miast, myśli kategoriami kadencji, od kadencji do kadencji. Nie ma takiej długofalowej polityki, która by była konsekwentnie realizowana. Jeżeli zmienia się potem włodarz, to odcina się kompletnie od poprzednika, nawet jeżeli reprezentują podobną opcję polityczną i zamiast dokładać, uprawiać to samo duże pole, to on sobie wydziela poletko, na którym sobie znowu skrobie. Następny włodarz przyjdzie i to poletko potem zaora. Tak niestety uważam.
Zgadza się. No to jest, ja mam pewne uwagi do tego wszystkiego.
I jeżeli idzie o strategię, to jest przerażające to, o czym rozmawialiśmy z radnym Kalinowskim w naszej audycji Studio Reduta, kiedy zwróciliśmy uwagę, że dzisiaj te strategiczne tereny to jeszcze te tereny, których miasto nie zdążyło zniszczyć. Czyli port i Podczele, bo Podczele to było zawsze takie zadupie, które gdzieś tam na wschodzie sobie było, mało kto się tym interesował. A teraz nagle okazało się, że to jest teren niezwykle atrakcyjny, bo działki między Kołobrzegiem a Sianożętami wszystkie się zabudowują. Więc Podczele to taki rezerwuar działek.
A już w Kołobrzegu tych działek praktycznie nie ma.
Nie ma, nie ma. To prawda. Więc to jest jak gdyby jedna rzecz. Druga rzecz to, że no niespecjalnie wiadomo, co tam ma być, tak? I to jest cały kłopot, bo działki portowe powinny być chronione, pisał na ten temat Jacek Woźniak. W tej strategii powinno być wprost zapisane, że port ma służyć do rozwoju gospodarki miasta. Nigdy nie powinien zostać zabudowany. Absolutnie żadna zabudowa nie powinna tam docierać, nawet na skraje tego portu, a jednak tego nie zapisano i my wiemy, że deweloperzy ostrzą sobie zęby i funkcja portowa stoi dzisiaj na przeszkodzie tylko po to, żeby zrobić parę milionów i zniszczyć to miasto, bo dla nich nic innego się nie liczy, a nie ma dzisiaj już w co inwestować w Kołobrzegu, bo gdzie można jeszcze coś zrobić? To jest jedna rzecz. No i oczywiście Podczele, które dobrze by też było zabudować. Tam mogłyby powstać wspaniałe apartamentowce, blisko strefy A uzdrowiska, to też da się wykorzystać, ale najlepszy oczywiście teren, bo jest nad morzem. Można znowu napisać 100 metrów do morza, 200 metrów do morza, nad samym morzem, blisko do morza. Cudownie się takie rzeczy sprzedają, więc wszyscy zdają sobie sprawę z tego, że dobry to rezerwuar, tylko my dalej nie wiemy, co tam chcemy mieć. Starosta Tomasz Tamborski przedkładał jakąś tam koncepcję. Miasto też nam powiedziało, że nam przedłoży i co nam przedłożyło? Nic nam nie przedłożyło. Tak więc no, tyle, co mogę powiedzieć. Nie widzę tego, powiem tak. I nie czuję tego w ogóle klimatu wokół tej strategii, która hop siup została przyjęta do 2030 roku. No i tyle.
Najgorsze jest to, że tak naprawdę to my dalej nie wiemy. Ja ten dokument przeglądałem, czytałem go 2-3 razy. 6 stron maszynopisu mniej więcej. Tam nie ma kompletnie nic. Nowomowa, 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 ale przyjęli strategię. I zajęło to radnym 21 osób, tak, analiza tego, co ma w Kołobrzegu się dziać przez kolejną dekadę, zajęło im to 40 minut, z czego było połowę stanowiło wystąpienie pani pełnomocnik. Jedyna osoba, która zwróciła na coś uwagę, to Izabela Zielińska, na to, że nie zwrócono uwagi na to, żeby uwzględnić w tej strategii likwidacji smrodu, który się nad niektórymi dzielnicami unosi, i też nie było tak naprawdę mowy o tym, żeby połączyć miasto z gminą. O tym zaczniemy, o tym porozmawiamy w innej audycji. Kończymy część pierwszą.
I witamy Państwa w części drugiej. Dalej jesteśmy podczas sesji Rady Miasta, która odbyła się w środę. Drugim takim ciekawym punktem było to, że radni ograniczyli diety o 50% tym radnym, którzy nie pracują w żadnej komisji. A jeszcze ciekawsze było to, że jedynym radnym, który nie pracuje w żadnej komisji, był radny Piotr Rzepka z Prawa i Sprawiedliwości. Autorem tej uchwały był przewodniczący Rady Miasta Bogdan Błaszczyk i radny Piotr Rzepka będzie otrzymywał tylko połowę tej standardowej diety radnego, ale chyba zapowiedział, że zapisze się do komisji. Pojawia się tutaj bardzo wiele pytań, bo nie jest to sprawa tak jednoznaczna. Tak? Oczywiście był to w jakimś sensie skierowany atak ad personam, nie ad rem, dotyczący Piotra Rzepki. Z drugiej strony Piotr Rzepka dokonał tego aktu, że zrezygnował z pracy w komisjach, też motywując to w jakiś sposób. Po pierwsze, na niektórych komisjach kompletnie nic się nie działo, trwało one po 10-15 minut i ta praca była czysto iluzoryczna. Po drugie, analizując na przykład pracę niektórych radnych kołobrzeskich Razem, no to ci radni tylko przychodzili, siedzieli, przysypiali na tych komisjach i podnosili rękę w momencie, kiedy nakaz klubowy tak po prostu głosił i to też tak naprawdę nie było sensu. Tych radnych, którzy nie miało sensu i tych radnych, którzy tak naprawdę pracują na komisjach, no można policzyć na palcach jednej ręki, góra dwóch rąk, tych, którzy pracują średnio, a ponad połowa, no niestety jest statystami, tak, którzy odgrywają tylko swoją rolę. I pytanie, czy ta fizyczna obecność coś zmienia. Także to jest problem szerszy, niż by się wydawało, Robercie, chyba.
Podsumowując krótko, lenistwo Rzepki zostało ukrócone. W ogóle fakt, że dopiero teraz no jest trochę wstydliwy. Dobrze, że przewodniczący się do tego odniósł Rady Miasta. Po drugie, Rzepka po prostu wykrył lukę, która obowiązuje w przepisach, bo nikt nie wpadł na to, że ktoś będzie chciał być radnym i nie przychodzić na przykład na komisję, dlatego że pracuje w Szczecinie. Bo tu trzeba powiedzieć, jaki jest powód tej nieobecności. To nie jest tak, jak pisze Rzepka, że na tych komisjach się nic nie działo. To nieprawda.
Na niektórych się nic nie działo, tak? Często ja chodziłem na wiele komisji, oglądałem wiele komisji.
Ale jeszcze raz, ale to nieprawda. Opozycja, w której jest Rzepka, jak chce, to niech pracuje w inny sposób. Ale opozycja miała to w nosie. Opozycja po prostu wpisała się w obowiązujący klimat. I to trzeba powiedzieć wprost, po prostu. Oni sami na tych komisjach nie mieli nic do powiedzenia. Bo jaki to był problem przedłużać te komisje i zadawać pytania? Żaden. Tylko co?
Też im było to na rękę, tak? To jest taki tumiwisizm i wydaje mi się, to jest taki problem środka kadencji, kiedy nikomu się...
Widziałeś zwołaną konferencję prasową opozycji w sprawie tego, co się dzieje na komisjach w ciągu ostatnich 4 lat?
Nie.
Nie. No to panowie, to nie kłamcie.
No to tak nie jest. No jeżeli skoro wam to nie odpowiadało, to trzeba było bić na alarm i powiedzieć, co ci niedobrzy kołobrzescy razem robią.
To znaczy, że problemu nie ma, tak?
Ja wam przyznaję rację, ale wy nigdy nie alarmowaliście. To Piotr Rybczyński sprawdzał, to Dzięba sprawdzał, ile jesteście na komisjach, co tam robicie i jak się zachowujecie. A jedyne, co w proteście Rzepka mógł zrobić, to się wypisać z komisji i pracować w Szczecinie.
Bo tak mu było bardzo wygodnie, łatwo i przyjemnie po prostu. Tutaj się z tobą natomiast zgodzę i zgodzę się również z tym, że no niestety, skoro czują się krzywdzeni na przykład na komisji rewizyjnej radni opozycyjni, to powinni o tym głośno to werbalizować, mówić o tym, zwoływać konferencje, pisać, po prostu tak, żeby to się przedostało do opinii publicznej, a nie, że dziennikarze dopiero mogą się w jakiś sposób czegoś dowiedzieć, bo łaskawie ktoś im odpowie na zadane pytanie. Także wydaje mi się, że tu jest no, brak chęci po prostu ze strony całej opozycji. Jest to tak naprawdę spory problem. Ja nie dokończyłem pewnej myśli jeszcze, mianowicie jest to problem środka kadencji. Na początek, kiedy radni przychodzą, chcą pokazać się z dobrej strony, chcą pracować, są rzetelni, skrupulatni, przychodzą na komisje, działają w nich, chcą się pokazać społeczeństwu, że społeczeństwo nie popełniło błędu, wybierając ich na kadencję. Potem jest właśnie ten kryzys środka, tak, w którym my jeszcze jesteśmy, bo jeszcze nie zaczęła się ta mobilizacja przedwyborcza. Za chwilę znowu radni rzucą się w wir pracy, tak jakby pracowali cały czas, ale my o tym pamiętamy, co oni robili właśnie w tym środku kadencji. Od początku roku drugiego do końca roku czwartego. Niezależnie ile ta kadencja będzie trwała, bo jeszcze tego nie wiadomo.
No tak. Co mam powiedzieć? No tak. No. Zgadzam się z tym, co mówisz. Jest to smutne, jest to przykre i najsmutniejsze jeszcze było to, że radni, którzy wprowadzili te rzeczy, ten projekt uchwały, jeszcze go procedowali, jeszcze się tłumaczyli, czego, jak oni bardzo nie chcą skrzywdzić radnego Rzepki. A w ogóle szczyt hipokryzji przebił Bieńkowski, radny Bieńkowski Bartosz, który zaczął sugerować, co pisze miasto Kołobrzeg. Ja panu radnemu radzę naprawdę zrobić jakiś dobry kurs czytania ze zrozumieniem, a jeżeli nie, no to zmiany, nie wiem. Może jednak Rada Osiedla tylko, bo to tam można mieć kompetencje, jak się je utworzy z powrotem.
A co radny Bieńkowski sugerował?
Niewiele więcej. Nie, no Radny Bieńkowski próbował sugerować na sesji, że jakiś dziennikarz i jakaś redakcja napisała materiał, z którego miałoby wynikać, że jeżeli radny nie uczestniczy w komisjach, to mu się wygasza mandat. Nasza redakcja napisała taki tekst, ja byłem jego autorem, ale my nie pisaliśmy o udziale w komisjach, ale o tym, czy radny zamieszkuje swój okręg wyborczy.
A to co innego. Dlatego, że radny Rzepka przez 5 tygodni pracuje w Szczecinie i nie jest w Kołobrzegu. I jeden z czytelników zgłosił na taką sprawę, że w przypadku Białogardu tam pokuszono się o rozpoczęcie procedury wygaszenia mandatu radnego. Zresztą mówił o tym też radny i przewodniczący Rady Bogdan Błaszczyk na sesji. Ale to była taka, moim zdaniem, czysta manipulacja.
Ale dobrze, czy wiesz co, mogę coś powiedzieć, tak?
Tak.
Nie wiem, czy zwróciłeś na to uwagę, ale w ogóle radni Prawa i Sprawiedliwości mają tak naprawdę problem trochę z mediami. Oczywiście z mediami tymi, które nie pochodzą od rządu, nie z publicznym radiem, nie z publiczną telewizją, z tymi mediami, które dociekają czegoś, które próbują myśleć samodzielnie, które dokonują syntezy. Kiedyś Jacek Kalinowski mi zwrócił uwagę, że nie powinien jako dziennikarz wyrażać swoich poglądów, tak? To się go zapytałem, przepraszam, czy ja w audycji publicystycznej, jaką są wyjęci spod prawa, nie mogę swoich poglądów przedstawiać? Byłem zaskoczony. Potem on starał się wycofać, tak? Natomiast nie wiem, czy słuchałeś pana Macieja Bejnarowicza w radiu publicznym, jak opowiadał o tym, o swoim udziale w Baltic Pipe. Było to emitowane chyba tydzień temu. Naprawdę byłem pod ogromnym wrażeniem. Okazało się otóż, że tak naprawdę on walczył tam z rosyjskimi partyzantami przebranymi za ekoterrorystów. Można było odnieść wrażenie, że on sam spawał ten gazociąg pod wodą, tak, pod ostrzałem rosyjskich okrętów podwodnych i nikogo, kto tego, nie wiem, kto to montował, czy coś nie naszła refleksja, żeby się dopytać, prawda, o te jakieś szczegóły. Tak naprawdę jest problem, niestety. My działamy na podstawie prawa, na podstawie ustawy Prawo prasowe, nie jesteśmy zależni od radnych, od partii politycznych, które często sobie ostrzą na to zęby, a niestety Prawo i Sprawiedliwość tutaj jest mistrzem, tak? To właśnie zarzucając.
Zgadza się, ja się tu zgadzam, dlatego że dochodzi do takich przypadków, że gdy sprawdzamy, gdy myślimy, to widać. Ja już mówiłem o tym na naszej audycji. Związkowcom się nie podoba, bo oni są w szoku, że ktoś to sprawdza i ktoś potrafi wykazać, że oni kłamią. Politykom się nie podoba, dlatego że my przekazujemy zupełnie inne myślenie, ale myślenie wolne, bo ja słucham najpierw polityków, słucham pani prezydent, słucham drugiej strony, a potem sprawdzam. Idę, czytam dokumenty, ja poświęcam na to naprawdę bardzo, bardzo dużo czasu. A czy ktoś to robi? Nie. Dlatego zawsze kontrola podstawą zaufania. To jest takie hasło naczelne, które powinno obowiązywać i jeżeli ktoś nie chce tego robić, nie chce słuchać, to działa przeciwko wolności słowa, przeciwko naszym wolnościom, dlatego że karmi nas tylko i wyłącznie właściwymi racjami i dlatego właśnie ucisza się sędziów, ucisza się organizacje pozarządowe, ucisza się dziennikarzy, bo są niewygodni. A ci, którzy są wygodni, takie łajzy dziennikarskie, tak, to tam się chodzi, tam jest bardzo fajnie, nikt nie zada trudnych pytań, wręcz przeciwnie, wszyscy się poklepią po plecach i sprawa jest załatwiona.
No właśnie w tych wypowiedziach klubu radnych Prawa i Sprawiedliwości przewija się taka nostalgia za północno-koreańskim dziennikarstwem.
I niestety ono w niektórych wypadkach u nas ma miejsce. Zmieniamy temat, Robercie. Podwyżki oszczędności, czyli te smutne rzeczy, które nas czekają i już praktycznie się dzieją. Podwyżki cen wody nas najprawdopodobniej czekają. Tutaj miejskie wodociągi i kanalizacja wystosowały pismo do władz, ponieważ one w jakiś sposób w tych tarczach zostały pominięte. No a niestety woda jest do nas dostarczana często za pomocą siłowników, które są elektryczne.
Tak pokrótce tylko, bo nam minuta została. Faktycznie wodociągi stoją przed ogromną podwyżką cen wody, dlatego że dostaną ogromną podwyżkę cen prądu. Na koniec my wszyscy za to zapłacimy. Są robione starania, żeby było w ogóle inaczej, ale czy tak będzie, czy rząd w ogóle zmieni jakikolwiek kurs, nie wiadomo. Tak więc sytuacja jest w zawieszeniu i czekają nas najprawdopodobniej nowe taryfy, a jeżeli Wody Polskie ich nie zatwierdzą, no to wodociągi stracą płynność finansową, w ogóle przestaną wodę dostarczać. To jest taka konkluzja. Notabene okazało się w tym tygodniu, że z powodu tego, że miasto zaczęło oszczędzać prąd i wyłączać na przykład oświetlenie katedry, to już ją 3 razy okradli. Ukradli rynny, nie ma na zabytku tych rynien, ktoś się po nie połasił, bo są z miedzi, więc po prostu pewnie sprzedał je na złom, bo do czegoż miałby innego ich wykorzystywać. Tak więc tak wyglądają nasze oszczędności i tak wygląda cała ta smutna sytuacja. No nieciekawie będzie się działo.
Niestety, kończymy powoli. Reszta tematów w kolejnych odcinkach. Robert Dzięba.
Piotr Rybczyński.